Jesteście tam? Jesteście tam, kochani?
Disco polo to jest najwyższa półka polskiej rozrywki.
Jesteście, słyszę. Cudownie. Proszę was o to, żebyście wydali z siebie największy dźwięk, jaki potraficie.
Tiki, tiki, polityki, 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 tiki, tiki, polityki,
F, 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 Moskwa, F, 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 Kwaśniewski, F, F, F.
Będzie refren!
Afery, afery i jeszcze raz afery.
Super!
Wszystko się rozsypywało. Mieliśmy tutaj do czynienia ze zbyt wielką ilością różnego rodzaju skandali.
Haba!
Afery, afery i jeszcze raz afery.
I do góry!
Tiki, tiki, polityki, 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 tiki, tiki, polityki,
F, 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 Moskwa.
Arri, arriba, arriba, arriba!
Panie prezesie, melduję wykonanie zadania.
Słuchajcie, pan Jerzy Połomski byłby z was dumny. Ja jestem bardzo. Hawa!